Zagadnienia pułapek edukacji, pułapki rozumiane jako zagrożenia dla rozwoju, dla wolności dziecka w tym rozwoju. Pułapki jako taka metafora tychże zagrożeń. Tak podejrzewam, że znalazłam się w tym gronie osób reprezentujących tutaj w tym panelu artystycznym ze względu na to pojęcie pasja, które się pojawia. Pasja jest związana z, może mieć wymiar artystyczny i chociaż niekoniecznie, ale myślę, że chwilę o pasji artystycznej też powiem na gruncie naszych badań, które prowadzimy, o których za chwilę. Jestem członkiem takiej grupy badawczej, która się ukonstytuowała w naszym instytucie, która bada pasję oraz presję pasji. I zastanawiamy się między innymi nad tym, jakie znaczenie ma pasja i presja pasji, którą też można dostrzec dla wolności, dla rozwoju, dla edukacji, ponieważ generalnie wydaje się, że ta pasja ma, również te pasje artystyczne mają znaczenie bardzo pozytywne dla naszego rozwoju, ale tak trochę przewrotnie dostrzegamy zjawisko presji pasji, która dotyczy zarówno osób dorosłych, jak i dzieci. I ta presja związana jest też z tymi pułapkami, o których będę mówić za chwilę. Jeżeli chodzi o samo pojęcie pasji, ono jest tutaj reprezentowane w takiej koncepcji kanadyjskiego psychologa Roberta Valleranda, który stworzył taką dualistyczną wizję, czy dualistyczny model pasji. Wyróżnił oczywiście w badaniach pasję obsesyjną i pasję harmonijną. Pasja obsesyjna to jest taka, gdzie nie widzimy świata poza tym, czym się zajmujemy i ta pasja obsesyjna sprawia, że przeszkadza nam ta aktywność związana z pasją w realizacji innych zadań życiowych. Natomiast Znaczy po drugiej stronie tego modelu dualistycznego stoi pasja harmonijna, gdzie te aktywności, czy to są aktywności artystyczne, czy sportowe, czy naukowe, czy edukacyjne, czy jakiekolwiek inne, pozostają w harmonii z innymi aktywnościami naszymi życiowymi, z innymi zadaniami życiowymi, z innymi rolami życiowymi. I wspólnie z panią profesor Łukasik, która jest współautorką tego tekstu, który się ukaże, przeprowadziłyśmy taką analizę statystyczną w obszarze pasji artystycznej i okazało się, że ten wymiar harmonijności pasji jest moderatorem dla poczucia wolności, które jest funkcją pasji, którą nam daje ta pasja. Ale dotyczy to tylko pasji artystycznej, czyli zależność pomiędzy pasją a wolnością w innych obszarach pasji niż artystyczna nie ma takiego znaczenia, jak właśnie w zależności pomiędzy jak w zależności pomiędzy pasją artystyczną a wolnością ta harmonijność ma bardzo duże znaczenie. Czyli innymi słowy, prościej rzecz ujmując, osoby, które posiadają pasje artystyczne, aby miały poczucie wolności, ważne jest, aby oprócz tej aktywności związanej z pasją artystyczną miały też inne obszary, przestrzenie, w których się realizują. Nie dotyczy to innych kategorii pasji. Myślę, że to jest ciekawe dla tutaj tego grona, jeżeli znajdujemy się jeżeli mam przyjemność być w gronie osób, które zajmują się działalnością czy edukacją artystyczną. Można sobie postawić takie pytania, jaką rolę odgrywa pasja w naszym życiu. No oczywiście zwykle odgrywa dużą. Tą rolę można sklasyfikować czy pogrupować na takie kategorie jak pasja jest ważna dla naszego rozwoju osobistego, dla naszego zdrowia, dobrostanu, dobrego samopoczucia, dla naszego tutaj rozkwitu, czyli takie pojęcie idące trochę dalej niż sam rozwój osobisty, dla poczucia sensu, dla energii życiowej, spełnienia, no i wreszcie daje nam wolność. Ale W nawiązaniu do tego zjawiska presji pasji można zadać sobie takie pytanie, czy można te cele osiągnąć bez pasji? Czy możliwy jest rozwój, czy możliwy jest dobrostan, czy możliwe jest poczucie wolności bez pasji? Jeżeli tak, to czy pasja daje nam poczucie wolności, czy raczej ją ogranicza? Czy może ograniczać nas ta pasja, na przykład pasja artystyczna, czy pasja związana, nie wiem, z tańcem, czy z aktywnością fizyczną? Jakie znaczenie ma pasja dla rozwoju, wychowania, edukacji dziecka? No i wreszcie, jak mądrze wspierać dziecko w rozwoju, w tym również w rozwoju pasji, aby nie wpaść w tą metaforyczną, przysłowiową pułapkę. Na ten temat dosłownie kilka zdań. Taką podstawą teoretyczną dla tych rozważań o wolności, podmiotowości, kreatywności, swobodnym rozwoju, samorealizacji, dobrostanie, motywacji jest teoria samodeterminacji, którą można sprowadzić do takich podstawowych tez, że człowiek jest zdolny do samorozwoju i samoregulacji, przy czym dąży on do zaspokojenia przede wszystkim takich trzech podstawowych potrzeb. Potrzeby relacji, potrzeby kompetencji, potrzeby autonomii. Nie trudno się domyśleć, że ta autonomia jest związana właśnie z tym poczuciem wolności. Poczucie autodeterminacji wiąże się z motywacją wewnętrzną i motywacja wewnętrzna też jakby sprzyja wolności. Przechodząc do samych pułapek rozumianych jako zagrożenia dla rozwoju dziecka, chciałabym się skupić na dosłownie krótko, po jednym, dwa slajdy dotyczące trzech pułapek, które związane są z edukacją i z presją pasji, albo z takim ryzykiem presji pasji, presji rozwoju, związanym z edukacją, ale niekoniecznie, która jest realizowana właśnie ta presja pasji, presja rozwoju, presja edukacji przez rodziców, szkołę, nauczycieli. Pierwsza pułapka to pułapka przestymulowania rozwoju, kiedy Mamy do czynienia z presją wspierania zainteresowań, pasji oraz z takim nadmiarem zajęć dodatkowych. Czy to będą zajęcia taneczne, czy artystyczne, czy związane z kształceniem językowym, czy korepetycje, czy inne. Wiemy doskonale, że dzisiaj po prostu jest taka tendencja rodziców, którzy no, czasem mogą przesadzić i wpaść właśnie w taką pułapkę nadmiaru tychże zajęć dodatkowych. Druga pułapka to pułapka nadopiekuńczości i kontroli, związana z takim pojęciem, które się pojawiło już w Stanach Zjednoczonych w latach 60., 70. XX wieku, pojęcie helikopterowych rodziców, czyli takich, którzy krążą. W związku z tym pojęciem helikopterowych rodziców pojawiły się też jeszcze inne metafory. Na przykład dzisiaj mówimy o rodzicach, rodzice kosiarki, czyli to są tacy, którzy wykaszają grunt i przygotowują taki świat idealny, pozbawiony wszelkich przeszkód, żeby dziecko mogło się tutaj swobodnie rozwijać i żeby im to życie po prostu ułatwić w myśl takiej zasady, że ty się jeszcze dziecko w życiu namęczysz. Nawiązując do tego pojęcia helikopterowych rodziców, czy tutaj innych pokrewnych metafor związanych z nadopiekuńczością, dzisiaj dosyć popularne są takie metafory związane z funkcjonowaniem dzieci, tychże nadopiekuńczych i jednocześnie kontrolujących rodziców, a mianowicie dzieci z waty czy pokolenie płatków śniegu. Drugą pułapką, trzecią pułapką będzie pułapka nadmiernych wymagań, związana z przeciążeniem zadaniami szkolnymi i z obciążeniem szkolnym, która to pułapka prowadzi do wypalenia szkolnego. Jeżeli chodzi o przestymulowanie rozwoju, z czego wynika? Przestymulowanie rozwoju wynika z krytyki efektywności pracy szkoły, czyli szkoła jest niewystarczająca, potrzebne są dodatkowe zajęcia dla dziecka. Presja osiągnięć to druga przyczyna. Kolejna to skoncentrowanie życia rodzinnego na dziecku, jego potrzebach, emocjach, przyjemnościach. Właściwie nie jest w tym, teoretycznie nie ma w tym niczego złego, praktycznie również. Natomiast każda przesada może prowadzić do wpadnięcia właśnie w taką pułapkę.
Kolejna rzecz, postrzeganie sukcesów i porażek dziecka jako własne też może prowadzić do takiej pułapki. No i wreszcie traktowanie nakładów finansowych, emocjonalnych, czasowych rodziców jako swoistą inwestycję w przyszłość dziecka. Czyli też tutaj kierując się taką przyczyną można wpaść w pułapkę, przesadzić z tą presją. Rodzice, którzy są w pułapce, angażują się w stymulowanie aktywności poznawczej dziecka. Często ograniczają swój własny bezpośredni kontakt z nim, czyli nie doceniają faktu, że tak naprawdę w relacji ważna jest relacja pomiędzy rodzicem a dzieckiem, a niekoniecznie właśnie ta stymulowanie aktywności, stymulowanie rozwoju, nawet jeżeli jest to zamierzone w dobrej wierze, bo wierzymy, że tak jest, że rodzice, którzy inwestują w edukację, w rozwój swojego dziecka, robią to po prostu w dobrej wierze. Przeceniają znaczenie kosztownych korepetycji i tak zwanych zajęć dodatkowych, innych zajęć dodatkowych, czyli wierzą w to, że bez korepetycji, bez zajęć dodatkowych moje dziecko nie osiągnie nic, nie osiągnie sukcesu i nie będzie konkurować z innymi rówieśnikami, a w przyszłości no po prostu ci rodzice nie będą usatysfakcjonowani z osiągnięć swojego dziecka. Rywalizują też z innymi rodzicami o wysokość nakładów finansowych, czy liczbę i różnorodność zajęć dla dziecka, prestiż osoby lub instytucji organizującej zajęcia, czy też jak najwcześniejszy wiek inicjacji edukacyjnej. Tak, już kończymy. Można też spotkać jako przykład zajęcia, gdzie niemowlęta uczą się czytać albo język angielski dla dzieci nawet w wieku prenatalnym. I ostatnie dwie pułapki, dosłownie po jednym slajdzie, kilka zdań. Pułapka przestymulowania rozwoju. Dzieci, które w jaki sposób dzieci czują się, że są w takiej pułapce. Nie mają czasu na swobodny rozwój, zabawę, co jest bardzo ważne, jeżeli nie najważniejsze dla ich rozwoju. Czują się przeciążone. Mają trudności w podejmowaniu samodzielnych decyzji. Odpowiedzialność za rozwój dziecka jest przerzucona na organizatora zajęć czy korepetytora.
Udział w zajęciach dodatkowych daje złudną obietnicę sukcesu. Korepetycje rozleniwiają. Jest to głos ucznia, który realnie twierdzi, że rzeczywiście korepetycje rozleniwiają. Dzieci nie uczą się organizacji czasu nauki czy czasu wolnego, realizują plany czy oczekiwania rodziców, a nie własne, czyli nie mają świadomości swoich własnych predyspozycji, czyli czasem idą za tym, co rodzice im po prostu zaproponują. Jeżeli chodzi o helikopterowych rodziców, to jest to pojęcie znowu, które się pojawiło pod koniec lat 60., co robią helikopterowi rodzice. Zamiast pomóc dziecku odkryć jego indywidualność, starają się go pilnować, ochraniać przed porażką czy problemami. Co ciekawe, to pojęcie helikopterowych rodziców dotyczy również, właściwie trwa przez całe życie, nawet dotyczy osób dorosłych, czyli dorosły rodzic, dojrzały rodzic krąży jak helikopter nad swoim dorosłym dzieckiem, studentem czy osobą nawet, która jest już samodzielna w jakiś sposób. No oczywiście ona nie jest samodzielna, jeżeli rodzic jest helikopterem. No i trzecia, ostatnia pułapka to pułapka nadmiernych wymagań, która prowadzi do wypalenia szkolnego. Znamy to pojęcie w pedagogice, wypalenie zawodowe nauczycieli, natomiast w literaturze opisane jest też wypalenie szkolne, czyli coś, co jest skutkiem nadmiernych wymagań i obciążenia obowiązkami szkolnymi. Również, tak jak w przypadku wypalenia zawodowego nauczycieli czy innych osób wykonujących tak zwane zawody społeczne, są trzy takie elementy wypalenia szkolnego, które tutaj można sobie porównać poprzez analogię do wypalenia zawodowego nauczycieli czy innych pracowników szkół społecznych. Oczywiście presja rodziców jest takim czynnikiem, który z pewnością sprzyja temu wypaleniu zawodowemu. Żebyśmy nie pozostali w takim nastroju, że ci rodzice są tacy źli i tylko wpadają w pułapki albo wpuszczają swoje dzieci w pułapki, należałoby zaproponować jakąś pozytywną alternatywą i tą pozytywną alternatywą jest znowu taka metafora budowania rusztowań, która też została w literaturze opisana, czyli w literaturze chodzi w budowaniu rusztowań chodzi o to, aby dziecku pozwolić samodzielnie rozwiązać problem, wykonać zadanie z pomocą rodzica, jeżeli dziecko o taką pomoc poprosi, albo jeżeli w danym momencie ta pomoc jest niezbędna, gdy jeszcze nie potrafi tego zrobić samodzielnie, czyli takie stopniowe oferowanie podpór, rusztowań. Myślę, że to też jest taka ciekawa metafora, która jest pozytywną alternatywą dla tych pułapek związanych z presją przestymulowania, nadopiekuńczości, kontroli, czy też nadmiernych wymagań rodzicielskich czy szkolnych. Także dziękuję bardzo.